Cześć, witajcie na kanale Ala Show i dzisiaj jest kolejny vlożek z moimi myszkami. To zapraszam do oglądania. To jest myszka Wanilia, bardziej oswojona niż myszka Plamka. Więc częściej ją wyciągam i nie wiem, czy dzisiaj mi się uda wyciągnąć myszkę Plamkę, ale żebyście wiedzieli, że to jest moja, ona jest moją ulubienicą. No chodź tutaj, maluszku. A ty chcesz do kołowrotka? Chcecie zobaczyć, jak ona się kręci? Jak tak, to tak. Czekajcie. Dobra, już wyjęłam kołowrotek. Teraz wezmę myszkę Wanilię. Patrzcie, jak ona się kręci. No dawaj, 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 dawaj. No tak się kręci moja myszka. A tutaj jest myszka Plamka, tylko że ona się boi i nie wiem, czy ona jest w ciąży, czy nie, bo ma taki brzuszek. Co, Plamiuś? <laughs> A tam jest gdzieś myszka Eryk. Tylko ta też się trochę boi. Jedzonko moich myszek. Najdroższe prawie z całego sklepu kupujemy. Klatka do transportowania. Domeczek. I myszka Plamka w klatce leżał tak tam po drugiej stronie taki patyczek. O taki, właśnie go wyjęłam. I zobaczyłam, że jest położony na schodach. Czyli myszka Plamka po prostu go przesunęła. A ta mała myszka co chwilę się kręci. O, cześć! Nie widziałam was, właśnie się kręcę. Słuchajcie, a zasubskrybujecie Ali kanał, to będziecie więcej dostawali powiadomień oraz będziecie widzieć filmiki z nami. Pa, pa!